Mega. Mega przyjemne. Dzisiaj, moi drodzy, troszeczkę o czekoladowych trendach i w ogóle chyba o trendach w smakach. Tamten rok, a przynajmniej początek tamtego roku, zdominowany był przez Dalgona Coffee. Cały świat robił Dalgona Coffee, Dalgona Chocolate. Ja też, zresztą odsyłam Was do tego odcinka. Czekoladowa Dalgona bardzo przypadła mi do gustu. Natomiast końcówka tego roku absolutnie, jeśli chodzi o czekoladę, należała do Chocolate Bomb. Czekoladowych bomb, które naprawdę pojawiły się wszędzie, wszyscy się w nich zakochali. To okazało się, że to jest totalny hit. No jeżeli już New York Times i różne inne portale rozpisywały się na temat tego hitu, no to oznacza, że mamy do czynienia z silnym trendem. Ale ja dzisiaj też taką bombę dla Was mam. Natomiast jest to bomba, która jest trochę wspomnieniem tamtego roku, ale jest zapowiedzią wiosny i czegoś niezwykłego, co jeszcze przed nami. A to dlatego, że Beskid Chocolate, jedna z moich ulubionych polskich firm, która dostarcza nam wysokiej jakości unikalną czekoladę, którą myślę już dość dobrze dzięki mnie również znacie, zaprezentowała nam coś unikalnego, czyli jest to czekoladowa bomba, a na czym ta bomba polega, to zaraz zobaczycie, ale jest to bomba w kształcie jajka. A więc oczywiście zapowiedź wiosny, wiosennych świąt, Nowego Narodzenia, początku, no czegoś po prostu nowego. No i oczywiście trochę mi się to kojarzy z takim jajkiem niespodzianką, że możemy się zastanawiać, co jest w środku, trochę sobie posłuchać, co tam w środku mamy, no i po prostu się tym doskonale pobawić, bo to jest po prostu idealny gadżet. No nie wiem, czy wiecie, ale mogę Wam od razu powiedzieć, że TikTok oszalał, Instagram oszalał na temat czekoladowych bomb. 100 tysięcy po prostu hashtagów z Chocolate Bomb znajdziecie. No i Beskid Chocolate wpadł na pomysł, żeby nam coś takiego, co możemy zawsze mieć pod ręką, po prostu zaproponować. Więc w takim pudełeczku, oczywiście ekologicznym, mamy jajeczko, które zalewamy gorącym mlekiem. Dołączona jest do tego szpatułeczka, więc tak naprawdę możemy to zabrać ze sobą wszędzie. Ja ostatnio <laughs> praktykowałam też termos. Termos, który trzyma ciepło mleko i tak naprawdę podczas podróży możecie sobie zalać coś takiego, pomieszać albo nawet nie, bo to pięknie, zaraz Wam pokażę, jak pięknie wybucha. No i po prostu cieszyć się taką małą przyjemnością, gdziekolwiek jesteście. Doskonały pomysł moim zdaniem, fantastyczna rzecz, którą się można pobawić, dzieci szaleją, ale każdy z nas ma odrobinę dziecka w sobie, więc myślę, że to jest produkt absolutnie dla każdego. Różne smaki, tam znajdziecie i malinę z chili, i morele, i marshmallow. No kto nie lubi czekolady z marshmallow? Ciemne czekolady, mleczne czekolady, białe czekolady.
Jeśli chodzi o Beskid Chocolate, to oczywiście ważne jest to, że to jest czekolada bean to bar robiona od ziarenka do ostatniego etapu, czyli do tabliczki. I nawet jeśli są to takie zabawkowe produkty, to po prostu wąchając takie jajko, macie świadomość, że macie do czynienia naprawdę z rzetelną, dobrej jakości czekoladą. No nie jest to po prostu masowy, oszukany produkt. To jest oczywiście zabawka, to jest coś, co dostarczy nam prostej, szybkiej przyjemności, ale nadal jest to po prostu bardzo dobrej jakości czekolada i tego się trzymajmy, bo właściwie o to w tym wszystkim chodzi. Pokażę Wam teraz, jak obchodzić się z taką jajkową czekoladową bombą. Ta czekolada jest bardzo cienka, więc bardzo łatwo się rozpuszcza i nie ma znaczenia, jak polejecie z lewej, z prawej. Te czekoladowe bomby po prostu zawsze w idealny sposób się rozpadają. Na różne sposoby. Czasem pękają, czasem wylewają się jak lawa. W każdym razie za każdym razem to się rozpuszcza tak, że po prostu można na to patrzeć, robić temu zdjęcia, robić temu slow motion i po prostu się tym bawić. Szybkie, proste, przepyszne. No i oczywiście coś nowego. Jest tu efekt świeżości, efekt zabawy, odrobina luzu. Mega przyjemne. Nie ma o czym gadać. Po prostu się tym trzeba pobawić, spróbować i ucieszyć. Proste przyjemności są naprawdę czasem najlepsze. Czekam na Wasze komentarze, czy już próbowaliście czekoladowych bomb, jak Wam się podobają czekoladowe jajka. No i naprawdę polecam. Spróbujcie i dajcie znać, która opcja jest Waszą ulubioną. Dobrego dnia i do następnego razu, a ja zatapiam się w smaku marshmallow. Mega.